Cześć wszystkim, witam w trzecim dniu zmagań. Wczoraj już nie nagrywałem, także nagram dzisiaj z rana. Co udało się po wczoraj zrobić? Tak, mamy tu wszystko ładnie powykuwane. Takie równe ten, bo ciąłem bożką, to jest cięcie bożką. No niestety strasznie się pyli, ale jest to chyba najlepsza, że tak powiem, metoda na to. Także otwory pod puszki już mamy. To będziemy wszystko ładnie jeszcze oczyszczać, będziemy to gruntować i będziemy tutaj wklejać puszki z przewodami. Tutaj w tych miejscach, gdzie widać takie wejście, jeszcze będziemy musieli to sfazować, żeby, że tak powiem, przewód łagodniej wchodził za. Tu mamy do puszeczki. Aha, ja wam ostatnio mówiłem o koronce 60, mam 65, także widzicie, no z wideą te puszki wchodzą na styk. Nie ma za wiele tutaj zaprawy w koło, żeby napchać, także polecam większą puszkę, znaczy większą koronkę, bo i większe jest pole manewru. To wygląda wszystko tak. Tak to jest cięte, w miarę równo, wypuszczone za profil. No i dzisiaj będę robił stelaż. Mam już natrasowane szyny główne. CD60 będziemy kładli na wzdłuż. Muszę tylko rozmierzyć ES-y, czyli będzie to kładzione na takich ES-ach. Montowane do sufitu. Oczywiście te odległości muszę się zgrywać. Już wam tu z drabinki pokażę. O, jak sobie domierzymy takiego ES-a do sufitu i tu nam wejdzie szyna. Tu będzie szyna, także spokojnie nam starczy, żeby to przymocować. To trzeba sobie zmierzyć. Tak wygląda po całości. Profil przyścienny położony. Szyny główne. Po to będę teraz robił szyny główne, żeby mieć stelaż na puszczanie przewodów górą, żeby one mi nie wisiały, a i było też łatwiej zamocować. Nie będę musiał mocować do sufitu, tylko będą leżały na stelażu. Tak to tu wygląda. No niestety, jak to w starym budownictwie, żelbeton. Także no jedyna taka opcja, żeby sobie radzić z tym wszystkim, bo niestety z takiego sprzętu skorzystam dopiero młot z grafita, cokolwiek, że tak powiem, jest w stanie podziałać. Koronki mam z Yato i w żelbecie też no słabo, słabo dają radę, nie? To widać jakiś, że tak powiem, płyta jest moc, tutaj na cztery puszki jest co porobić. Co dalej? Aha, na rogach nie obcinam, nie docinam, tylko zginam. Mocniejsza zawsze konstrukcja, naciąć, zgiąć.
Tak to wygląda. Takie krzywizny ścian. Niestety w tych miejscach nie montujemy, żeby nie pogiąć tego profilu. Tutaj złapiemy to pianką pod spodem. Naciśniemy piany. Tu jeszcze przyjdzie, że tak powiem, z regipsa taśma ślizgowa. Tu w takich miejscach na przykład jak te, to montujecie się, nie martwcie, że ten profil jest, że tak powiem, podgięty. On jest zgięty, ale dlatego, że kołek bardzo mocno tu trzyma. To w niczym nie przeszkadza. Porządnie, solidnie tutaj dopasowany. Ja wierciłem właśnie w otworach montażowych, które przewidział producent. Można również gdzieś w słabszych miejscach, gdzie przychodzi, dołożyć więcej. No i tak to wygląda. Teraz sobie rozmierzę. Mierzyłem, wychodzi co 60. Także będę mocował uchwyty typu EST. Takie proste, zginamy. Naznaczymy sobie co 60. Co 60 będzie przymocowana ta szyna główna. No i co? I później będziemy montować poprzeczki. Rozmierzymy sobie te szyny i będziemy zakładać poprzeczki. Poprzeczki będą montowane na takich hakach. Także to jest dzisiaj plan na dzisiaj, żeby ten sufit zrobić. Później sobie ładnie zagruntuję tu miejsca pod te puszki i tak dalej. I wycięcia, po to, żeby można to było później przewód będę montował i będzie gotowe od razu zagruntowane pod szpachlowanie. No niestety w kuchni jeszcze nic się nie zadziało. Także w kuchni jeszcze tu będziemy kablami, tu gdzie było, będziemy wjeżdżać. Będziemy tutaj te gniazdka przerabiać. Został jeszcze przedpokój do zrobienia. Tutaj też w przedpokoju te gniazdka. Tu musimy wymienić na nowe. Stara instalacja już jest odłączona. Także mamy wszystko zasilanie tylko na przedłużaczu. Tutaj mamy już, że tak powiem, pod nową puszkę. Tam nie będziemy chcieli tego ruszać. Spróbujemy to, że tak powiem, wydłubać, przebić się na ten i korytarzem wjechać do góry, żeby oszczędzić tu tych ścian. No i w sumie tyle, także to było po drugim dniu działań. Dzisiaj trzeci dzień, jest godzina 9, trochę późno, ale zaczynamy montaż sufitu. Na koniec dnia Wam pokażę, jak to wyszło, jak to wygląda. No i jak się uda, że tak powiem, zacznę coś, podejrzewam, albo będę wiercił jeszcze pod te puszki, żeby zakończyć te prace, które tak, że tak powiem, wymagają dużego kurzenia. Albo co? Albo będę sobie już przewody wprowadzał. Właśnie tym otworem mam pomysł na to, jak to tam, że tak powiem, oszczędzić rozbieranie tego sufitu w przedpokoju i tam wychodzić, żeby dojść do rozdzielni. Także będziemy sobie powoli kablować.
I tak to będzie wyglądało. Na chwilę obecną to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, cześć.